Ulice Tokio wciąż wydają się uporządkowane. Neony wciąż migoczą na fasadach. Pociągi wciąż przyjeżdżają punktualnie. Ale coś pękło. Napięta cisza rozchodzi się po targowiskach. Ryż zniknął z półek. Rodziny gromadzą słoiki z tanimi przyprawami, aby oszukać głód. A kiedy wybuchają protesty, rzadkość na japońskiej ziemi, nie są one spowodowane ideologiami, są spowodowane przetrwaniem. Krzyczą, nie jesteśmy waszym bankomatem, ale krzyk odbija się echem w pustych budynkach. Ministerstwa gospodarki otoczone kratami. Osoby starsze w brudnych maskach w kolejkach. Rodzice płaczący bezgłośnie, a cesarz milczący, jakby nie śmiał już marzyć. Japonia, niegdyś symbol dyscypliny, technologii i odporności, przeżywa teraz swoje niewidzialne trzęsienie ziemi. Upadek, który nie rozbija budynków, ale pęka duszę całego narodu. Ryż, święte pożywienie, stał się symbolem niedostatku. A kiedy nawet ryż znika, co jeszcze można uznać za pewne? Za uprzejmymi uśmiechami kryje się gospodarka duszona długami, których nikt już nie może ukryć. dwieście trzydzieści cztery procent długu w stosunku do P K B. Więcej niż Grecja w najgorszym momencie. Więcej niż jakikolwiek kraj, który przetrwał samego siebie. Ale to, co przeraża, to nie liczba. To, co ona ukrywa. System na skraju przepaści, bez sił, by się wycofać, bez miejsca, by iść naprzód. Kraj, który zamarzł w czasie, a teraz topnieje od środka. Premier próbuje powstrzymać falę przemówieniami, ale jego głos zawodzi, jego baza polityczna się rozpada, jego autorytet jest kwestionowany przez naród, który już nie wierzy. Przyznaje, jesteśmy w gorszej sytuacji niż Grecja. A to wyznanie nie jest gestem odwagi. To ostateczne ostrzeżenie dowódcy otoczonego ze wszystkich stron. Wyobraź sobie życie w jednej z najbardziej zaawansowanych gospodarek na świecie. A mimo to nie możesz nakarmić swoich dzieci trzema posiłkami dziennie. Wyobraź sobie, że twoja pensja się kurczy, a ceny rosną. Wyobraź sobie, że trzymasz miskę ryżu i zdajesz sobie sprawę, że jest ona warta więcej niż twoja godzina pracy. To jest nowa Japonia. Japonia, gdzie młodzi ludzie z dyplomami śpią na podłodze w domu rodziców. Gdzie system emerytalny upada pod ciężarem starzejącej się populacji bez zastępców. Gdzie banki ukrywają miliardowe straty za delikatnie zatuszowanymi raportami. Gdzie nawet godność stała się luksusem. Nie będzie inwazji, nie będzie bomb. Wojna tutaj jest inna, to wojna z czasem, z statystyką, z upadkiem, który porusza się jak mgła, cichy, powolny, nieodwracalny. A pytanie, które zaczyna nawiedzać korytarze globalnej elity, jest proste. Jeśli Japonia upadnie, kto upadnie razem z nią?
Ponieważ kiedy czwarty co do wielkości silnik światowej gospodarki zaczyna się dławić, cały globalny pociąg drży. I być może myślisz, że jesteś zbyt daleko, aby to poczuć, ale nie jesteś. Pył już zaczął się unosić, a pierwsza rysa jest pod twoimi stopami. Japonia już tu była wcześniej, w kryzysie, w recesji, w upadku. Ale tym razem coś się zmieniło. Tym razem nie ma już marginesu, ani czasu, ani wiary. Historia jest stara, ale teraz krwawi ze wszystkich stron. Po drugiej wojnie światowej Japonia zbudowała swój cud gospodarczy na popiołach. Wzniosła fabryki, pociągi ekspresowe, eksport na skalę przemysłową. Była symbolem dyscypliny, przyszłości, przezwyciężenia. Ale to, co rodzi się z pilności, umiera w wyczerpaniu. Dług rósł przez dziesięciolecia jak cień do zniesienia. Była to cena stabilności, innowacji, wiecznej obietnicy wzrostu. Aż przestała nią być. Dziś Japonia ma największy proporcjonalny dług publiczny na świecie. dwieście trzydzieści trzy przecinek dziewięć procent P K B. Ponad dwukrotnie więcej niż dług Grecji w szczytowym okresie. Więcej niż jakikolwiek margines na błąd. A rynki zaczęły to dostrzegać. Czterdziestoletnie obligacje rządu japońskiego, wcześniej tak stabilne jak ziemia, teraz zachowują się jak luźne blachy na wietrze. Skaczą, spadają, wstrząsają systemem finansowym, jakby gigant uśpiony się obudził i był wściekły. A kto jest na linii ognia? Banki, fundusze emerytalne, globalne instytucje, które przez lata traktowały japoński dług jako najbezpieczniejszy skarbiec na ziemi. Te skarbce przeciekają. To nie są prognozy, to są konkretne straty. Biliony parujące w ukrytych raportach, warstwy makijażu fiskalnego, bilanse, które drżą pod ciężarem tego, co nie do utrzymania, ale to dopiero początek. Pierwsza widoczna rysa jest na talerzu ludzi, znikający ryż. Na półkach nie ma już paczek z ziarnami, zamiast tego małe słoiki z furikake, kolorową przyprawą do udawania posiłku. Rodziny nie jedzą, maskują, a kiedy nawet przypraw zaczyna brakować, rozpacz staje się rutyną. Ryż w Japonii to nie tylko jedzenie, to kultura, to pamięć, to symbol wewnętrznego spokoju. Widzieć kraj niezdolny do wyżywienia się swoim własnym symbolem to portret duchowego upadku. Ale są inne znaki. P K B Japonii skurczył się o zero przecinek dwa procent w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Gorzej niż przewidywano. W obecnym tempie gospodarka się kruszy, a deflacja osadza się jak podstępna trucizna. Podczas gdy Europa i U S A walczą z inflacją, Japonia jest uwięziona na drugim końcu. Ceny spadają, pensje znikają, konsumpcja paruje. Możesz pomyśleć, niskie ceny nie są złe, ale są. Kiedy wszyscy przestają kupować, kiedy nikt nie inwestuje, kiedy czekanie jest korzystniejsze niż działanie, gospodarka zapada w śpiączkę, a rząd nie ma już lekarstw. Nie może obniżyć stóp procentowych, są już na zerze. Nie może drukować więcej pieniędzy, jen się chwieje. Nie może obniżyć wydatków, populacja się starzeje. Nie może podnieść podatków, konsumpcja już umarła. To ostateczna pułapka, ekonomiczny trilemmat, w którym wszystkie wyjścia są przepaściami. A tymczasem na zewnątrz pałacu Ministerstwa Finansów Japończycy krzyczą to, czego nigdy nie krzyczano – obalić ministerstwo. Plakaty oskarżają premiera o kradzież chleba dzieciom. Płaczą za dziećmi, które mogą jeść tylko raz dziennie. Płaczą za rodzicami, którzy chorują w ciszy, ponieważ nie mogą zapłacić za leki. I płaczą za sobą, ponieważ wiedzą, że nikt nie przyjdzie ich uratować. Ale rozpacz nie jest tylko krajowa. Rozprzestrzenia się jak zimna mgła. U S A nakładają dwadzieścia pięć procent cła na japońskie samochody. Sektor motoryzacyjny, kręgosłup gospodarki, skrzypi jak stare drewno. Części drożeją, zyski parują. Baza przemysłowa, która podtrzymywała chwałę Japonii, zaczyna się walić. I po raz kolejny premier znajduje się w potrzasku. Między uległością dyplomatyczną a samobójstwem politycznym, między wycofaniem się i przegraną lub oporem i zatonięciem z okrętem. Ludzie patrzą milczący, ale furia wrze w oczach. A jeśli to wszystko wydaje się dramatem narodowym, pamiętaj, Japonia jest czwartą co do wielkości gospodarką na świecie. Jeśli ona upadnie, świat się zachwieje. Jeśli jej banki zawiodą, jej obligacje skażą skarbce Europy, Ameryki, Azji. Jeśli japoński filar pęknie, wstrząs będzie globalny, tak jak w dwa tysiące ósmym roku, ale teraz gorzej, ponieważ banki centralne wykorzystały już wszystkie kule, ponieważ rządy są już zadłużone po uszy, ponieważ świat jest bardziej kruchy, bardziej spolaryzowany, bardziej wyczerpany, a w środku tego cichego huraganu Japonia krzyczy. Nie słowami, pustkami, pustymi supermarketami, pustymi szkołami, pustymi przyszłościami. A pytanie, które wlecze się jak pył na wietrze, brzmi: jeśli Japonia jest w takim stanie, kto będzie następny? Upadek Japonii nie ma czołgów na ulicach, ale ma kasy fiskalne, które już nie piszczą. Nie ma żołnierzy na stacjach, ale są dzieci jedzące proszek ryżowy jak posiłek. Nie ma ognia na ulicach, ale lód w oczach zdradza, kraj płonie od środka. Pierwszy klucz, który znika, gdy system krwawi, to jedzenie, które łączy ludzi.
Ryż, święty jak sama nazwa Japonii, już nie wypełnia misek. Półki pustoszeją, matki rozpuszczają przyprawiony proszek w gorącej wodzie i nazywają to kolacją. I nikt nie narzeka, ponieważ Japonia nauczyła ciszy jako formy patriotyzmu, ale cisza nie karmi. Następny symbol upadku jest tam, gdzie najmniej się go spodziewamy. W obligacjach, które zawsze wydawały się bezpieczne. Rynek obligacji rządowych, wcześniej duma narodowa, synonim solidności, teraz drży. Kiedy czterdziestoletnia obligacja rządowa gwałtownie rośnie w rentowności, nie jest to znak zwycięstwa. To znak, że banki, fundusze i emerytury topnieją na dnie raportów. To są realne straty. To są przyszłości, które były zagwarantowane, a teraz stają się czerwonymi statystykami w arkuszach kalkulacyjnych. A jeśli to zniknie, co pozostaje? Następny znak upadku porusza się jak cień między szklanymi wieżami. Młodzi ludzie, którzy nie znajdują gruntu pod nogami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jedenaście przecinek osiem miliona nowych absolwentów próbowało wejść na rynek pracy. Większość wróciła do domu. Nie jako zwycięzcy, ale jako uchodźcy z gospodarki, wykształceni, zadłużeni, odrzuceni. Oni nie protestują, oni nie planują, oni leżą, dosłownie. Pokolenie lying flat nie marzy o zmianie świata, tylko czeka, aż świat o nich zapomni. Kiedy młodzież kraju się poddaje, kraj już upadł. Czwarty symbol upadku materializuje się na starzejących się twarzach. Ciężar czasu, który nie wraca. Japonia starzeje się szybciej niż jakakolwiek cywilizacja w najnowszej historii. Połowa populacji zniknie do końca wieku, a ci, którzy pozostają, muszą opiekować się tymi, którzy już nie chodzą. Ale jak utrzymać przeszłość, jeśli teraźniejszość nie jest samowystarczalna? Bomba demograficzna nie robi hałasu. Ona tylko wymaga. Prosi o opiekę, leki, strukturę, pieniądze. I zabiera to wszystko z rąk tych, którzy wciąż próbują przetrwać. Następnego znaku upadku nie widać, czuć spadek konsumpcji jako puls śmierci. W chronicznej deflacji ceny spadają, ale nie z powodu obfitości. Spadają, ponieważ nikt nie kupuje, nikt nie inwestuje, nikt się nie rusza. Supermarkety obniżają ceny. Klienci nadal nie przychodzą. Firmy się kurczą. Pensje zamieniają się w pył. To śmierć gospodarki w zwolnionym tempie, a im dłużej się czeka, tym bardziej się tonie. Ale to dopiero początek. Następny symbol pochodzi z fabryk. Przemysłowy kręgosłup zgięty pod ciężarem wojny handlowej. Japońskie samochody zawsze były czymś więcej niż tylko eksportem. Były flagami prestiżu. Ale z cłami w wysokości dwudziestu pięciu procent nałożonymi przez U S A, duma zamieniła się w ból głowy. Łańcuch produkcyjny zapada się w ciszy.
Nie tylko samochód końcowy drożeje. To kable, chipy, czujniki, śruby, a każda część, która się zatrzymuje, pociąga za sobą całe ogniwo. Następny znak upadku znajduje się w korytarzach rządu. Brak wyjścia. Premier staje w obliczu wyborów z chorą gospodarką, głodnym narodem i systemem bez marginesu. Nie może obniżyć stóp procentowych, nie może drukować więcej pieniędzy, nie może obniżyć wydatków, nie może podnieść podatków. To idealny trilemmat. Każdy ruch przyspiesza upadek. Polityka zamieniła się w klatkę, a rządzący w więźnia pod gołym niebem. Następny symbol jest filozoficzny, ale śmiertelny. Koniec zaufania jako cementu społecznego. Japończycy zostali nauczeni, aby ufać państwu, dyscyplinie, strukturze. Ale teraz widzą, jak ich rodzice bankrutują w ciszy. Widzą, jak młodzi ludzie wracają do domu bez celu. Widzą, jak ryż znika. Widzą, jak liczby kłamią. A wiara, która podtrzymywała kraj, zaczyna parować jak para w pustym garnku. Kiedy zaufanie znika, cywilizacja się rozpada. A ostatni znak, który rozdziera niebo jak głuchy błyskawica, protesty, które wcześniej nie istniały, teraz zaczynają ryczeć. Manifestanci krzyczą pod drzwiami rządu obalić Ministerstwo Finansów. Plakaty potępiają głód. Głosy łamią kodeks milczenia, a to w Japonii jest trzęsieniem ziemi. Kraj, który nauczył świat znosić, teraz zaczyna mówić. A kiedy Japonia mówi, to dlatego, że nie ma już nic do stracenia. Istnieją upadki, które robią hałas. I istnieją te, które gniją od środka, aż wszystko się zawali naraz. Japonia przeżywa ten drugi upadek, ale to, co najbardziej przeraża, to nie to, co się widzi. To to, czego się już nie widzi. Ostatni element na liście, ostateczny znak upadku, nie znajduje się na rynku finansowym, ani w fabrykach, ani w krzykach. Znajduje się w spojrzeniu narodu, który przestał się opierać. To ciche wyczerpanie zbiorowej nadziei. Przez dziesięciolecia Japończycy znosili zastój płac, ukryte ceny, reformy, które nigdy nie nadchodziły, polityków, którzy obiecywali niewiele, a mimo to dawali jeszcze mniej. Ale było przekonanie, Japonia jest zbyt silna, aby upaść. Teraz nawet tego nie ma. Puste półki, spadające obligacje, młodzież bez przyszłości, osoby starsze bez wsparcia. Wszystko to utworzyło niemy chór. Piosenka o końcu świata grana na skalę krajową. Ignorancja była kultywowana i przez długi czas działała.
Dopóki jen wydawał się stabilny, dopóki ludzie milczeli, dopóki banki udawały zyski, system się opierał. Ale opieranie się to nie to samo co życie. A teraz nadeszła cena tej ignorancji. Ludzie zaczynają odkrywać, że fundusze emerytalne zostały zniszczone, że obligacje rządowe, wcześniej niekwestionowane, ukrywały czarne dziury, że uniwersytety wręczają dyplomy, których nikt nie chce. A kiedy prawda zaczyna się wylewać, nie ma już jak zatkać pęknięć. Pokolenie, które urodziło się, aby odbudować Japonię, teraz obserwuje jej drugą ruinę, tylko że tym razem nie ma bomby atomowej. Są papiery, są długi, są braki. Wyobraź sobie ojca, który pracował czterdzieści lat. Teraz zależy od syna, który nie ma pracy. Oboje siedzą przy tym samym stole, w ciszy, z miską ryżu przyprawionego proszkiem i nic więcej. Ta scena, która wcześniej byłaby nie do zniesienia, teraz powtarza się w tysiącach domów, a każde powtórzenie to połknięta łza. To całe pokolenie zakrztuszone w gardle kraju. Najokrutniejsze jest to, że większość nawet nie wie, co robić. Japonia nie ma dokąd uciekać. Nie ma masowej ucieczki. Nie ma planu B. Nie ma lidera z odwagą, by powiedzieć prawdę. Jest tylko naród, który zaczął krzyczeć za późno. A protesty, nawet nieśmiałe, są trzęsieniami ziemi kulturowymi, ponieważ w Japonii się nie protestuje, nie konfrontuje się, nie kwestionuje się, ale teraz nawet to pękło. Ministerstwo Finansów stało się celem. Premier stał się żartem. Parlament sceną podartych obietnic. Zaufanie narodowe zostało złamane z siłą tysiąca trzęsień ziemi. A kiedy zaufanie znika, nawet dyscyplina nie ratuje. W tym momencie następuje zwrot. Nie jako rewolucja, ale jako żałoba. Japonia nie reaguje, żegna się z modelem, który uczynił ją gigantem, z wiarą, która utrzymywała ją na nogach, z pokoleniem, które wierzyło, że poświęcenie zagwarantuje jutro. To jutro nigdy nie nadeszło. A teraz teraźniejszość jest jedynym miejscem, w którym wciąż można oddychać na razie. Pył końca dotyka już ramion tych, którzy wciąż próbują udawać, że wszystko jest w porządku, ale w głębi duszy nawet oni wiedzą, upadek już się dokonał. To, co widzimy teraz, to, to tylko pamięć pakowana. A kiedy nawet wspomnienie o dobrobycie staje się ciężarem, kraj nie potrzebuje już katastrof. Potrzebuje tylko czekać i obserwować, co dzieje się z cywilizacją, kiedy wybiera umrzeć na stojąco, ale bez pożegnania. Wyobraź sobie Tokio nocą, ulice wciąż oświetlone, panele wciąż migoczące, sklepy wciąż otwarte.
Ale nikt nie wchodzi, nikt nie kupuje, nikt nie wierzy. Japonia nadal funkcjonuje, jak trup, który jeszcze nie został pochowany. W cichym mieszkaniu starszy mężczyzna patrzy przez okno. Jego emerytura została zniszczona. Jego syn wrócił do domu bez pracy. Jego wnuczka się nie urodziła, ponieważ jego synowa nigdy nie chciała zajść w ciążę. Nie z egoizmu, ale z jasności umysłu. W radiu premier próbuje kolejnego przemówienia o powściągliwości. Po drugiej stronie miasta młoda studentka rozdziera dyplom. Nie będzie już szukać pracy. Będzie opiekować się matką. Będzie gotować ryż pożyczony od sąsiadki. Będzie znikać powoli, bez narzekania. Ponieważ tak ją nauczono. Umierać w ciszy. Znikać bez robienia bałaganu. Akceptować koniec jak ten, który dziękuje. Dzisiejsza Japonia to list niewysłany. Lament napisany z dokładnością. Pożegnanie, którego nikt nie miał odwagi wypowiedzieć, ale które wszyscy słyszą w powietrzu. A ten list jest teraz dostarczany światu. Ponieważ upadek Japonii nie jest tylko japoński, jest globalny, jest strukturalny, jest wyprzedzającym lustrem tego, czego wielu udaje, że nie widzi. Dług nie do spłacenia, populacja w spadku, młodzi ludzie zdemotywowani, starzy zapomniani, rządy bez wyjścia. Japonia tylko dotarła pierwsza, ale nie jest jedyna. Globalny system finansowy jest spleciony w jej upadku. Banki, które ufały jej stabilności, już czują, jak ziemia wibruje. A kiedy ten kraj w końcu upadnie, ponieważ upadnie, fala przejdzie przez oceany, waluty, kontynenty. Upadek Japonii nie nadejdzie z eksplozją, nadejdzie z ciszą, z brakiem, ze światem zdającym sobie sprawę za późno, że czwarty silnik globalnej gospodarki zatrzymał się dawno temu. I co teraz, co pozostało? Krzyk, który nigdy nie został wydany. Odwaga, która nadeszła po głodzie. Refleksja, która rodzi się tylko wtedy, gdy nie ma już czego ratować. Japonia żegna się, nie mówiąc ani słowa. A jej ostatnia lekcja nie będzie o dyscyplinie. Będzie ostrzeżeniem. Co dzieje się z narodem, kiedy wierzy, że nigdy nie upadnie? Odpowiedź jest tutaj, przed wszystkimi, ale nikt nie chce patrzeć. Polub, jeśli poczułeś ciężar ciszy. Skomentuj, jeśli nadal wierzysz, że jest czas. I udostępnij tym, którzy upierają się, by spać, podczas gdy ziemia już zaczęła ustępować.